Dzień dobry, witam wszystkich we wtorek, godzina dwunasta zero jeden. Zaczynamy nasz live analityczny. Zaczniemy sobie od euro-dolara. Tutaj dosyć ciekawy moment, dlatego że to sześćdziesiąt jeden i osiem tak jest pół na pół. Troszeczkę ten poziom, powiem Wam szczerze, odpuściłem z racji tego, że nie ma wyraźnej reakcji, nie ma wyraźnego odbicia, aczkolwiek i geometria i sześćdziesiąt jeden tutaj sobie stoi. Co jest jeszcze ważnego w tym momencie? Na pewno możliwe odbicie od punktu B do punktu C. No, jeszcze tego odbicia w ogóle nie widzimy. Natomiast jeżeli by się pojawiło, to tutaj reakcja wcale duża nie musi być. To mogą być dwie, trzy, może cztery świece maksymalnie. Często w tego typu układach to odbicie, przepraszam, i ta fala B C jest malutka. Jest malutka, ona trwa kilka, może kilkanaście godzin niekiedy, tak? Naprawdę nie musi być jakieś bardzo duże odbicie. Także tutaj w tym momencie pozycji nie mamy, jeżeli chodzi o euro-dolara, z racji tego, że tej reakcji po prostu nie ma.
Po prostu nie ma. Jeżeli się pojawi, to ten układ, który tu widzimy, ten pomarańczowy układ harmoniczny, on nabiera mocy w tym momencie. To jest na chwilę obecną taki, no można powiedzieć, że pewnego rodzaju pomysł, tak? Czy się zrealizuje? No, brakuje mi prawej strony wykresu. Muszą się dorysować poszczególne świece, żebym ocenił i wyznaczył jakiś scenariusz rynkowy. Także tutaj jest temat bardzo otwarty. G B P U S D też jest temat otwarty z racji tego, że jedyny pomysł na wysokim interwale, tutaj jeszcze mam pozostałości z wczorajszych pomysłów inwestycyjnych o dziewiętnastej, czyli takie spotkanie robimy raz w miesiącu typowo na wyższych interwałach czasowych. I to jest jeden z takich układów średnioterminowych typowo, do których się przymierzam. Czyli to pewnie nie jest zagranie na styczeń, no bo ten tydzień już za chwilkę będzie luty, mamy mało czasu, ale jeżeli gdzieś tak za może tydzień, może za dwa tygodnie ten setup by się wypełnił, no to na funcie do dolara tutaj ten poziom oczywiście mnie interesuje, jeden trzydzieści dwa czternaście. W tym momencie tutaj ta fala B C jeszcze nie wiemy, czy jest falą, czy nie. Znaczy widzimy, że jest ruch spadkowy, ale czy to jest część, czy fala B C jest jedynie częścią tego układu, no to dowiemy się w momencie, jak fala C D zacznie się budować. Czyli czekamy na co? Czekamy na pierwszą świecę popytową, czy też pierwszą świecę odwrotną. Jeżeli zacznie się fala C D wzrostowa budować, no to wtedy tę część układu można powiedzieć, że, że ona będzie do rozegrania, że ona będzie aktualna. Także w tym momencie i euro dolar, i funt do dolara raczej, raczej odpuszczam, jeżeli o mnie chodzi. No ja mam taką zasadę, że jeżeli nie czuję układu, nie widzę okazji, to na siłę nie gram. Już się oduczyłem dawno, dawno temu. Nie polecam takiego podejścia nikomu, no bo trading na siłę jeszcze, e, jeszcze nie, nie, nie słyszałem, żeby, żeby, żeby działał po prostu. Jeżeli chodzi o dolara do jena, tutaj mamy chwilowy przystanek, według mnie to odreagowanie, jesteśmy bardzo mocno wygrzani, jeżeli chodzi o dolar do jena czy euro jen, tutaj ta korekta się należy. Ja mam dosyć ciekawe punkty zaczepienia. Pierwsza to jest korekta jeden do jeden, czy ta korekta pędząca A B, B C i C D na wysokości, już Wam tutaj mówię, pokazuję precyzyjnie, sto osiem dwadzieścia trzy, czy ta pierwsza linia zielona. Kolejne mierzenie, w mojej ocenie troszeczkę silniejsze, z racji tego, że sześćdziesiąt jeden i osiem na wysokim interwale. To jest, słuchajcie, takie mierzenie, które na jenach pięknie działa zawsze. E, no może nie zawsze, ale zazwyczaj, tak, na dziesięć przypadków osiem, dziewięć, więc można powiedzieć, że prawie zawsze. sześćdziesiąt jeden i osiem poziom troszeczkę niżej, okolice okrągłego poziomu sto osiem, dokładnie sto siedem dziewięćdziesiąt siedem. Te poziomy mnie interesują. Co takiego się może wydarzyć w tego typu sytuacjach? To Wam mówię typowo z życia, z doświadczenia, jeżeli mamy dwa takie poziomy ważne, ale troszeczkę oddalone od siebie. Co bardzo, co bardzo często na rynku się dzieje, co rynek robi, to jest pierwsze dojście, mamy odbicie od tego poziomu, który jest wyżej, Pojawia się dywergencja na przykład wolumenowa czy wskaźnikowa. Mamy zejście do sześćdziesiąt jeden i dopiero mocne odbicie od poziomu, czy ten, jak ja to mówię, ruch właściwy, następuje od poziomu, który jest niżej. Także tutaj między innymi taki scenariusz również zakładam. No na chwilę obecną oczywiście jest za wcześnie, żeby o tym mówić, bo brakuje no dobre czterdzieści pięćdziesiąt pipsów niżej, prawda? Chodzimy sto osiem osiemdziesiąt, więc nawet więcej, bo ponad osiemdziesiąt, około siedemdziesiąt osiemdziesiąt, prawda? Bo tutaj ten poziom takiego pierwszego odbicia, tak możemy sobie to nazwać, to są okolice sto osiem dwadzieścia trzy, czyli tutaj czekamy na pierwszy atak na ten, na ten dołek, który jest troszeczkę wyżej. Jeżeli chodzi o euro-jena, tutaj to jest ciężki setup. Dlaczego? Z dwóch powodów. Po pierwsze, okrągły psychologiczny poziom. No to są zawsze takie miejsca, gdzie rynek idzie bokiem niekiedy przez kilka, kilkanaście dni. Dobrze słyszeliście, kilkanaście dni. Więc jak mamy końcówkę stycznia, to może nam się to przeciągnąć na pierwszą połowę lutego. Tutaj mamy oczywiście sto dwadzieścia zero zero, mamy Z Z B, no mamy ten poziom, który widzimy, że gdzieś tam jest ważny, próbujemy gdzieś tam go bronić. W mojej ocenie on będzie nadbijany wielokrotnie, także ja tutaj się nie bawię w jakieś zabawy, bawię w zabawy, tak? Nie bawię się w, w obronę tego, dlatego że tutaj wszelkiego rodzaju dolne cienie będą miały miejsce. Ja nie chcę w jakiś głupi sposób, wiecie, wypaść na stopach kilkukrotnie, bo tak jak mówię, tego typu poziomy są testowane notorycznie, czyli powiedzmy mamy odbicie za dwa trzy dni ponowne, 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 nie, niekiedy cztery, pięć razy. Także tutaj ten poziom sto dwadzieścia, jeżeli o mnie chodzi, ja odpuszczam. Przymierzam się z kolei do tej strefy zielonej sześćdziesiąt jeden i osiem, czyli mamy, mamy dosyć ciekawy poziom i FIBO, no i bardzo ładny punkt odniesienia w postaci tego dołka z czternastego listopada. Ja uważam, że te rejony są bardziej prawdopodobne i z takiego technicznego punktu widzenia mają większy sens, czyli okolice sto dziewiętnaście dwadzieścia, sto dziewiętnaście dwadzieścia pięć, czyli takie szerokie mierzenie i tutaj sześćdziesiąt jeden i Z Z B, który jest oznaczony kolorem zielonym. Uważam, że mamy, mamy tutaj dosyć fajny setup, no ale trzeba troszkę poczekać. U S D C H F, tutaj jedyny pomysł, jaki mam w tym momencie na franka, to jest setup widoczny i na D jeden, i na H cztery. Może go pokażę na D jeden na wyższym interwale. Tutaj proszę zobaczyć, do czego się przymierzam. To jest, tak jak mówię, jeden z pomysłów, ale wydaje mi się, że najbardziej prawdopodobny na chwilę obecną, czyli odwrócona głowa z ramionami. Setup, który myślę, że dobrze znamy. Tutaj strzałkami zaznaczyłem poszczególne elementy tej formacji, czyli mamy lewe ramię, ten dołek z trzydziestego pierwszego grudnia, potem mamy głowę, szesnasty dzień stycznia i prawe ramię, jeżeli nastąpi, to ja tutaj zakładam, że ono musi być na tym samym poziomie. Nie biorę pod uwagę jakichś koślawych układów, gdzieś tam przechylonych i tak dalej, nie. Tutaj ma być precyzja, dlatego że mój, mój stop, stop loss musi być tutaj bardzo, bardzo wąski w tym zagraniu, jak w większości transakcjach oczywiście. Czyli tutaj zakładam precyzję wejścia, a w mojej ocenie ta precyzja nastąpi na wysokości zero dziewięćdziesiąt sześć czterdzieści sześć, czyli ten poziom, który dokładnie tutaj pokazuje. Jeżeli zaatakujemy, będę się bardzo cieszył, to jest tak zwana ostatnia linia obrony, ostatni poziom obrony, różnie to jest nazywane. Natomiast brany jest pod uwagę celowo nie dołek ostatni, czyli z szesnastego, tylko ten grudniowy z trzydziestego pierwszego, trzydziestego pierwszego poprzedniego miesiąca. Celowo tego typu, można powiedzieć, taka pułapka, jeżeli ktoś tego nie zna, ale właśnie tego typu poprzednie dołki są ba-, są ważniejsze aniżeli te dołki ostatnie. Dlaczego? Z punktu widzenia psychologii, bo dołek ostatni widzą wszyscy. Wszyscy o nim myślą, uważają, że to jest jakiś punkt odniesienia i tak dalej. Natomiast rynek bardzo często nie dochodzi do ostatniego minimum, tylko do poprzedniego minimum. Dlatego tutaj zwracam uwagę przede wszystkim na ten dołek zaznaczony pierwszą zieloną strzałką. Przechodzimy dalej. Przechodzimy, moi drodzy, do dolara do złotego. Tutaj piękna sesja wczorajsza, bardzo ładna realizacja układu harmonicznego. Jak wiecie, mnie to bardzo cieszy, dlatego że tutaj chciałbym jak najlepiej te pozycje pozamykać. Wiecie, najlepiej na, na samym szczycie powyżej czterech. No, troszkę to może być mało realne, ale ja gdzieś tam głęboko w to wierzę, że tak będzie. Tutaj oczywiście pierwszy pomysł na domknięcie się z części pozycji, zarazem te, też opór na ewentualne zagranie na krótko. To jest ta linia czerwona. To jest ta linia czerwona, czyli wierzchołek, punkt A całej formacji harmonicznej trzy dziewięćdziesiąt trzy dwadzieścia jeden. Tutaj jakbyśmy sobie pomierzyli, też Wam muszę to pokazać, mamy troszeczkę, troszeczkę niżej, o proszę zobaczyć, mamy sześćdziesiąt jeden i osiem. Te dwa poziomy, słuchajcie, na chwilę obecną są bardzo ważną zaporą, taką strefą podażową. Po prostu są przeszkodą. Myślę, że tutaj tę pięćdziesiątkę to spokojnie łykniemy, czyli te okolice trzy osiemdziesiąt dziewięć. I z doświadczenia mogę powiedzieć, że pięćdziesiątka na dolarze słabo działa. Zazwyczaj jest nadbijana, rynek idzie wyżej, więc tutaj e, oczywiście obserwuję ten poziom, tak, co tam się będzie działo, natomiast myślę, że w momencie ataku tutaj rynek nam pokaże, że faktycznie świeca się zamknie powyżej i idziemy tym samym na kolejny poziom, czyli na sześćdziesiąt jeden i osiem. Dlatego te okolice trzy dziewięćdziesiąt dwa, trzy dziewięćdziesiąt trzy w tym momencie ważny opór na dolarze do złotego. I tutaj też się będę zastanawiał nad takim manewrem, czyli wyjście z tych pozycji, które mam i ewentualne zabezpieczenie, ewentualne lub zagranie na krótkie właśnie w tej strefie. To jeszcze zobaczymy. To będziemy sobie oczywiście decydować w momencie, jak rynek się tutaj znajdzie, czyli mam nadzieję, że jak najszybciej. Kwestia, myślę, kilku dni. Euro złoty. Euro złoty. Euro złoty tutaj wybijamy, to jest, słuchajcie, ważny poziom, bo jeżeli punkt C wybijemy, czyli ten cztery dwadzieścia siedem z, ha-, z haczykiem, między innymi tworząc na przykład taki układ, układ, czyli breakout, retest i dopiero odbicie od tego poziomu, no to wtedy zakładam spokojnie okolice cztery trzydzieści dwa trzydzieści trzy. Tutaj e, bardziej rozpędzony jest dolar do złotego, jeżeli byśmy sobie zobaczyli, nawet to widać po dynamice, po tych świecach, prawda, wykres jest taki bardziej bym powiedział, rozciągnięty. Na euro-P L N wygląda to troszeczkę spokojniej, aczkolwiek jak się rozpędzimy, to tutaj dwie, trzy świece, myślę, zrobią robotę. Także tutaj póki co te świece bardzo optymistycznie wyglądają. Nic nie wskazuje na to, żeby jakieś miało być załamanie. Jakaś chwilowa korekta oczywiście może być, ale to, to nie jest nic złego. To na bieżąco będę o tym wszystkim oczywiście mówił i dawał fajne poziomy techniczne. Australijczyk. Australijczyk mnie zaskakuje. Nowozelandczyk podobnie. Zobaczcie, mówiliśmy sobie o tym, że tutaj te, ta strefa była taka podejrzana i faktycznie została wybita. Więc to jest właśnie, moi drodzy, przykład, jak można by um, wpaść w taką analizę troszeczkę na siłę, bo ja o tym mówiłem, tak? Jeszcze chyba w zeszłym tygodniu pierwsze pomiary były pokazane, gdzie widzieliśmy te zewnętrzne mierzenia. Ja mówiłem, że mi się to nie podoba, tak? Pierwsza korekta mniejsza, druga większa, powinno być odwrotnie. No i co się dzieje? I poziom nie zadziałał, prawda? I ktoś złośliwie mógłby powiedzieć, no oglądam twoje analizy, był klaster Fibo i nie zadziałał. No ale tutaj się zaczyna cała zabawa. Dlaczego on nie zadziałał? Co było błędem w, na przykład w, tych, w tym wyznaczeniu tego scenariusza, tak? No błędem było nieprawidłowe ułożenie fal. Zresztą ja o tym mówiłem, prawda? Więc mam nadzieję, że nie, tutaj nie graliście na to, bo sam setup był podejrzany. Przypomnę raz jeszcze, jeżeli mierzymy i szukamy tak zwanych zagrań na P O C, czyli pomiar ostatnich korekt, to pamiętajmy, że każda korekta następna ma być mniejsza od poprzedniej. A tutaj jest, widzimy, no to widać na oko, prawda? Ta korekta jest większa od poprzedniej, więc jest złamana jakaś tam zasada. Dlatego ten klaster nie miał sensu, został wybity, prawda? No na tym polega budowanie przewag właśnie na podstawie ciągu Fibonacciego na rynku Forex, więc tutaj o tym warto pamiętać. W tym momencie ja się nie bawię w łapanie spadającego noża, ani na Nowozelandczyku, ani na Australijczyku, mi się to nie podoba. Jakiś tam pomysł może mam, ale tak jak mówię, rozgrywał go dzisiaj na, na dziewięćdziesiąt procent raczej nie będę. Tutaj poczekam na jakieś wyhamowanie. No a mam dwa pomysły. Pierwszy to układ harmoniczny i drugi to też jest układ harmoniczny, czyli albo formacja Leonarda, albo formacja nietoperza zakończona na osiem osiem sześć, okolice zero sześćdziesiąt siedem zero osiem, zero sześćdziesiąt siedem czterdzieści. Czy tutaj dokładnie te rejony, które w tym momencie testujemy. To jest jedynie pomysł, zobaczymy. Natomiast technicznie no, źle nie wygląda, ale tak jak mówię, pierwsze wyhamowanie musi nastąpić, tego wyhamowania nie ma. Nawet ostatnio udzielałem wywiadu Komparykowi, tam mnie pytali o łapanie spadających noży, ja się przyznałem, że ja tego nie robię. Techniki Fibonacciego, ciąg Fibo na Forexie, pamiętajcie, że nie polega na tym, żeby łapać spadające noże. Czekamy na to, aż nóż upadnie, widzimy, na jakim poziomie jest, czy jest na Fibo, czy nie, i my go podnosimy, prawda? To, co widzimy tutaj na Nowozelandczyku i na Australijczyku, to jest typowy przykład, jeżeli bym grał w tym momencie, to jest typowy przykład łapania spadającego noża, czyli można by się skaleczyć, tak? To, to byłoby niebezpieczne, a tego nie robimy. DAX. E, DAXa mam, DAXa mam, tutaj też była dyskusja na naszej grupie telegramowej, część osób nie pytała gdzieś tam na privie, czy mam. Mam DAXa. Tutaj się realizuje ten układ, a Jeżeli on się realizuje, to pamiętajcie, że on mnie interesuje. Wczoraj o tym mówiłem, że tutaj chwilowe odbicie, cofka i dopiero tutaj atak na te rejony. To mnie interesuje, słuchajcie. Okolice trzynaście sto trzydzieści, trzynaście sto pięćdziesiąt, czyli cała ta strefa zielona. Strefa popytowa oczywiście wzmocniona wewnętrznym mierzeniem FIBO, wzmocniona mierzeniem F S sto, no i wygląda to całkiem sensownie. Myślę, że będziemy ją bronili, także tutaj się zapowiada dosyć ciekawe, dosyć ciekawe zagranie. Tutaj mamy dwie strefy podażowe, ja jedynie przesunę, na razie one są mało realne, prawda? Natomiast jeżeli byśmy wybronili, a według mnie to, co idzie, to jest jedynie korekta pędząca i przed nami kolejny impuls wzrostowy, to będzie to wyglądało dobrze. Także tutaj spokojnie będę chciał na to, no, tego przypilnować, tak? S and P. S and P, słuchajcie, tu są poziomy, które są niżej, bardzo ważne. Szybciutko na czterogodzinowym to pokażę. Ja wczoraj o tym mówiłem, dzisiaj to jedynie powtórzę, dlatego że podtrzymuję mój scenariusz i całą analizę, no i poziomy przede wszystkim. trzy tysiące dwieście jedenaście, typowy jeden do jeden. Tutaj mamy biegunowość poziomu FIBO. Nie będę tego tłumaczył, bo to ostatnio było omawiane, wałkowane. Chodzi oczywiście o sto sześćdziesiąt jeden, które zostało wybite w tym momencie, pełni rolę biegunowości. Ten poziom, słuchajcie, jest takim wnioskiem końcowym, tak to można, tak to można nazwać. Tutaj była głowa z ramionami, kasujemy, kasujemy, to też, to też kasujemy. Także tutaj, o właśnie, w ten sposób musimy dokładnie to wszystko wyznaczyć. Lecimy dalej, słuchajcie, zobaczmy, co się dzieje na złocie, co się dzieje na ropie. Jeżeli chodzi o złoto, tutaj taki trójkącik nam się buduje z tendencją do wyjścia górą oczywiście. To jest typowa formacja z klasycznej analizy technicznej, formacja kontynuacji zakładanego ruchu, czy kontynuacji trendu, różnie to jest nazywane. Czyli jeżeli widzimy, że ruch jest wzrostowy, tworzy nam się chwilowe wyhamowanie, układa się w trójkącie, to oczekujemy dalszego wybicia górą. Także tutaj układa nam się wszystko bardzo, bardzo technicznie. Myślę, że przewidywanie. Ja czekam na okolice tysiąc sześćset, tysiąc sześćset dwa. A zobaczmy na ropie W T I. O, tutaj mamy jeszcze euro Australijczyka. Widziałem, że był komentarz wcześniej odnośnie tej pary walutowej. Tak, tutaj o czym, o tym rozmawialiśmy wczoraj. Uważałem, że to, ten poziom, jeżeli nie zostanie zatrzymana, widzimy, że rynek go neguje, co też było do przewidzenia. Spodziewałem się tego, dlatego zaznaczyłem strefę troszkę wyżej i strefę mocniejszą, okolice jeden sześćdziesiąt cztery osiemdziesiąt siedem, jeden sześćdziesiąt pięć zero osiem. Tutaj mamy F S sto, mamy F S sto sześćdziesiąt jeden i mamy bardzo fajną strefę podażową. No uważam, że strefa godna uwagi, także jeżeli tę parę obserwujecie, gracie, to tutaj te projekcje, ta kombinacja mierzeń jest, myślę, że w tym momencie najważniejsza. Ropa W T I. Zobaczmy, co się dzieje na ropie.
Jak macie jakieś propozycje odnośnie par walutowych, które chcielibyście, żebyśmy sobie wspólnie omówili, to bardzo proszę pisać. Tutaj jest właśnie czas i miejsce na to, żebyście wrzucali swoje analizy. No ropa, słuchajcie, jak kamień w wodę można powiedzieć. Tutaj mamy niby układ harmoniczny, ale on jest cały czas, słuchajcie, dla mnie podejrzany. Niby jedną pozycję mam, to jest pozycja z wczoraj, gdzieś tam z późnego wieczoru, po dziewiętnastej puściłem takiego trade'a kontrolnego, można powiedzieć, tak? Czy jak to niektórzy mówią, dla sportu. No można tak powiedzieć. Ten poziom i sam układ harmoniczny wygląda w ten sposób, już go Wam zaznaczam, dokładnie pokazuję za pomocą mierzeń X A B, B C i C D. Proszę zobaczyć, punkt D osiem osiem, formacja harmoniczna nietoperza, dolny cień został. Próba, pierwsza próba obrony już jest. Także tutaj według mnie punktem odniesienia jest ten poziom zaznaczony zielonym, zielonym kolorem pięćdziesiąt dwa trzydzieści dwa. No póki co wygląda nieźle, no gdzieś tam się dźwigamy, fajnie by było, jakby się jakiś mocny popyt pojawił. Bardzo bym się ucieszył, no z racji tego, że jakąś tam jedną na razie skromną pozycję, ale mamy, ale mamy. E, Okej, co robimy dalej, moi drodzy? Ja w międzyczasie Was zaproszę, słuchajcie, dzisiaj bardzo ważny webinar, ważny webinar Michała. E, poopowiada troszeczkę o swoim projekcie Swing Trading, webinar o osiemnastej. Wysłałem Wam zaproszenie. Bardzo by było fajnie, na pewno miło Michałowi by było, jakbyście przyszli tak licznie, jak na przykład na ostatni mój webinar, gdzie było prawie pół tysiąca osób, a wczoraj w pokoju nawet, nawet brakło miejsc, także e, utrzymajmy tę frekwencję. Dzisiaj godzina osiemnasta, czyli tradycyjnie we wtorki spotkania edukacyjne o jednej porze. Godzina osiemnasta, e, spotkanie bardzo ciekawe, sam przyjdę na nie, bo też chcę posłuchać, co tam Michał wymyślił, jakie ma założenia, e, a ruszamy z projektem już w lutym, także już na dniach można powiedzieć. Dobrze, Bitcoin, <laughs> tak jest, no Bitcoin oczywiście, że tak. Tutaj ten układ harmoniczny nie można, pamiętam tutaj, My Spirit Way, pamiętam, pamiętam Twoją prośbę na czacie. Tak, tutaj słuchajcie, jeżeli nie wybijemy tych dziewięciu tysięcy, to ten układ ma sens. Natomiast fala B C, jak głęboka może być, bo pewnie zastanawiamy się, tak? I czy ona może być wyżej, czy ona może być na równi. Jakie są układy, jakie są podstawowe założenia układów harmonicznych, bo od tego trzeba wy, wyjść, tak? Nie może być punkt C powyżej punktu A. Może być na równi, może być, bo wtedy traktujemy A i C jako podwójny szczyt, czyli formację z analizy technicznej. Natomiast jeżeli jest powyżej, to nie jest to układ harmoniczny. Ja tutaj nie zakładam żadnych modyfikacji, udziwnień i tak dalej. Ja widziałem już różne jakieś hybrydy takie, wiecie, klasyka to klasyka. Ja mówię o tym i gram na to, co działa, a układy wewnętrzne, gdzie są te założenia, że punkt C ma być poniżej punktu A, to są dla mnie sprawdzone setupy. Więc tutaj poziomem granicznym oczywiście dziewięć tysięcy. Jeżeli wyjdziemy powyżej, dziewięciu zanegujemy ten układ, to znaczy punkt C będzie powyżej, oczywiście już nie będzie wtedy punktem C, prawda, tego układu, to myślę, że lecimy na te dziesięć tysięcy. Myślę, że lecimy tutaj na te dziesięć tysięcy i wtedy to, co się tutaj pojawiło, czyli ten ruch spadkowy, był jedynie korektą, no swoją drogą pięknie i precyzyjnie zatrzymaną na sześćdziesiąt jeden i osiem, tak, też o tym mówiliśmy. No i rynek jest mocno rozpędzony, więc tutaj z ruchu mierzonego można by się pokusić o bardzo szeroką projekcję. Ja ją w tym momencie wykonam. Są tego typu mierzenia, nawet w połączeniu z teorią fal Elliotta tego typu swingi można wyznaczać. Proszę zobaczyć. O, i tutaj mamy docelowy zasięg wzrostów i wtedy to są nawet okolice, zobaczcie, jedenastu tysięcy. jedenastu tysięcy, także to jest bardzo ciekawy poziom, który sobie warto zaobserwować, bo faktycznie jeżeli te dziewięć wybronimy i zaatakujemy dyszkę, to no, te na rozgrzanym rynku zrobienie tysiąca dolarów na Bitcoinie wcale nie jest dużo, prawda? Pamiętamy lata dwa tysiące siedemnaście, osiemnaście, jaka była zmienność, co się działo, bardziej siedemnasty, nie? Zwłaszcza drugą połowę. No przynajmniej ja dobrze pamiętam, bo mocno tradowałem wtedy. Um, Okej, lecimy dalej. A co robimy dalej? Co robimy? Mm, Nadgaz, J S W swoją drogą, bo pewnie będą też pytania. Łapkę w górę dajcie, dajcie łapkę w górę. Widzę pięćdziesiąt osiem, ale fajnie by było, jakbyśmy mieli sto pięćdziesiąt osiem. Wczoraj było sto sześćdziesiąt chyba pięć. Bardzo dziękuję, wielkie, wielka piątka wirtualna, przybijam ją w tym momencie. Wy też ją przybijcie na naszym kanale. Zasubskrybujcie sobie nasze kanały, czy też na, na Facebooku Fibonacci Team, czy na YouTubie nasz kanał. Codziennie o dwunastej nadajemy. Tutaj wracając do J S W, ten poziom e, okolice dziewiętnaście z hakiem, czyli tutaj ten układ harmoniczny, e, chyba o nim mówiłem, ale szybciutko go przypomnę. Ja go troszeczkę rozgrywam. Ja dużo może na kontraktach nie gram na polskiej giełdzie, natomiast jeżeli widzę takie setupy na wysokim interwale, to staram się to brać. No tutaj jestem obecny od tego poziomu i te okolice tego setupu e, układu Leonarda dokładnie rozgrywam. Także tutaj te okolice dziewiętnaście, piętnaście, dziewiętnaście, zero zero są na pewno do obserwacji. E, nadgaz. Zobaczmy, co się dzieje na nadgazie. Powiem wam szczerze, nie patrzyłem na niego dwa, dwa dni chyba. O, jak kamień w wodę. Także jeżeli chcemy łapać spadający nóż, e, czego nie polecam, podkreślam jeszcze raz, nie polecam, bo to jest bardzo ryzykowne, niebezpieczne, to tutaj mamy taki przykład. Natomiast biorąc pod uwagę jakieś e, podkładki Fibo czy wsparcia wynikające z poziomu Fibonacciego, nie mamy nic. Nie mamy nic. Ja tutaj tego się raczej nie tykam, dlatego że jest to niebezpieczne. E, złoto było, Jerzy, było złoto, kawa, tak właśnie, kawkę sobie popijam zawsze na tych naszych e, południowych, czy popołudniowych, no nie, w samo południe nadajemy <laughs> na tych naszych live'ach, e, ale trzeba też ją przeanalizować, jak ja wpisałem, jak ja wpisałem, coffee oczywiście.
Tak jest. Na Coffee tutaj mamy. Mamy setupy, które gdzieś tam pomału... O, sześćdziesiąt jeden przebite. Zobaczmy, gdzie jest mierzenie F S sto sześćdziesiąt jeden. Czy nie zostało... A okej, mamy, słuchajcie, w końcu doczekaliśmy się. No powiem wam szczerze, że bardzo mnie tutaj ta strefa interesuje. Bardzo mi się zaczyna podobać. Mamy moje ulubione wydłużenie Fibonacciego F S sto sześćdziesiąt jeden. Słuchajcie, obserwujmy te poziomy. To są okolice sto cztery siedemdziesiąt, sto, no między sto pięć a sto siedem, tak? W pewnym uproszczeniu. Czyli tutaj, gdzie jesteśmy, bo jesteśmy sto pięć siedemdziesiąt jeden. A wydłużenie Fibonacciego, mam nadzieję, że wszyscy widzą, prawda? F S sto sześćdziesiąt jeden, dokładnie poziom sto, sto cztery czterdzieści, sto cztery pięćdziesiąt. No, wygląda nieźle. Platyna, Andrzej, oczywiście, że robimy. Oczywiście, że sprawdzamy platynę. E, u, bardzo rozgrzany rynek. Uważam, że jakaś korekta się należy. No, pierwsze, co mi przychodzi do głowy, to oczywiście fala Fibo, ostatni ruch mierzony, e, czyli pomiar ostatniej fali, tradycyjny P O V. E, co dalej? Co dalej? Tutaj możemy spróbować złapać może jakąś projekcję. Zobaczymy, ale troszkę się boję, że wyjdzie nam to dosyć głęboko. No i wyszło głęboko. Wyszło głęboko. Nie sądzę, żeby aż taka duża korekta była, aczkolwiek technicznie, no tak to wygląda. dziewięćset dwa, osiemset dziewięćdziesiąt pięć, dziewięćdziesiąt sześć. Tutaj oczywiście pomiary Fibo trzydzieści osiem i dwa. Nie sądzę, żeby był dobrym współczynnikiem, więc raczej bym oczekiwał głębszego zejścia. Tutaj na pięćdziesiątce widzę dosyć ciekawy Z Z B. Ja bym, Andrzeju, ten poziom przypilnował. Na początek, tak? Na początek, wiecie, to są, o, bardzo fajnie to wygląda. Nawet od strony price actionowej szybciutko zaznaczę, pokażę. Zobaczcie, szczyt. Mamy dołek. E, I mamy wcześniej też kolejny szczyt, czyli tym samym biegunowość, widzę ten poziom na rynku platyny był ewidentnie łapany. Odczytajmy sobie wartości. dziewięćset czterdzieści siedem, tutaj widzę wzmocnione pięćdziesiątką, wygląda nieźle. Wygląda nieźle, dobrze, co robimy dalej? Co robimy? Silver, o, widzę dzisiaj dużo surowców, towarów, ale okej, wszystko sobie przeanalizujemy. Tutaj na srebrze mam jeden pomysł. E, mam jeden pomysł, ale zobaczcie, jak mi przeskoczyło. Przeskoczyło mi to mierzenie, więc jeszcze raz muszę je dokładnie tutaj pomierzyć. Mamy A B, B C i C D. Mamy wewnętrzny poziom, czyli od dołka do szczytu. Ok, no i jeden z, pozio- z poziomów, chciałem powiedzieć, z pomysłów, no z poziomów też, tak, ale jeden z pomysłów już tutaj jest widoczny. Mamy X A, A B, B C i punkt D. Rejony siedemnaście zero osiem, szesnaście dziewięć, no siedemnaście, siedemnaście, a siedemnaście zero osiem. Wygląda nieźle. Wygląda nieźle. Dow Jones na zakończenie, ok, U S trzydzieści. Co tam się dzieje? A dzieje się e, no, praktycznie to samo, co na rynkach innych indeksów zachodnich, czyli na S and P.
czy też na, na DAX-ie. Uważam, że ta korekta głębsza w końcu się pojawi. E, mamy jeszcze, mamy, słuchajcie, miejsca na spadki dwa siedem siedem sześć dwa. dwa siedem siedem sześć dwa, aczkolwiek teraz jak tak patrzę, teraz jak tak patrzę, to e, muszę odłożyć, o, zobaczcie, musimy to, musimy, słuchajcie, pięknie, w ogóle pięknie załapaliśmy ten poziom, ale numer, nie widziałem tego. Dobrze, że tutaj mi o tym przypomnieliście, zwróciliście na to uwagę. No powiem Wam szczerze, że zastanawia mnie to miejsce. dwadzieścia osiem tysięcy czterysta, mm, czyli korekta pędząca, czyli dolna podstawa overbalance tego układu pomarańczowego, czy bardziej różowego. E, no i widzę, że pierwszy atak wybroniony. Ja bym się skoncentrował na tym poziomie. Wiecie, jutro do tego wrócimy, dlatego dam linię poziomą, żeby po prostu pamiętać, e, od takim mieć punkt odniesienia do jutrzejszej analizy, ale dwadzieścia osiem tysięcy czterysta osiem wygląda technicznie po prostu dobrze. Po prostu dobrze. Dobrze, słuchajcie, tyle. Pół godziny to pół godziny. Bardzo dziękuję. Wow, ponad dwieście pięćdziesiąt osób. Mega, mega się cieszę. Łapka w górę na zakończenie. Pamiętajcie, zawsze przybijamy wirtualną piątkę. Dzisiaj o godzinie osiemnastej słyszymy się na fajnym webinarze Michała. Pokażę troszeczkę swoich wyników, pokażę ostatnie setupy, transakcje, także będzie dużo przykładów, dużo, dużo konkretów. Godzina osiemnasta. Do usłyszenia wieczorem. Miłego dnia Wam życzę. No i oczywiście powodzenia na rynku. Trzymajcie się. Hejka, cześć.